Ajde, Penczo, ajde, Magar, ajde. Dzień dobry Państwu, kłaniam się nisko. Jestem w bułgarskiej Macedonii, a wokół mnie góry Piryn. Ajde, Pancze, ajde. Drodzy Państwo, kwestia macedońska jest dość delikatna i zawikłana. Otóż Bułgarzy uważają Macedończyków za swoich górali. Mają do nich taki sam stosunek jak Polacy do górali podhalańskich. Oczywiście zupełnie innego zdania są mieszkańcy Republiki Macedonii, bowiem oni uważają się za osobny naród. To wszystko kompletnie kwestionują Grecy, którzy twierdzą, że są spadkobiercami Aleksandra Macedońskiego, zatem do nich należy cała macedońska tradycja. Oczywiście z kolei te wszystkie teorie kwestionują Serbowie, uważając Macedończyków za górali swoich. Ja tego bałkańskiego węzła nie zamierzam rozwiązywać. Muszą Państwo zauważyć, że są tutaj trzy rzeczy zupełnie pewne. To jestem ja, to jest osiołek Penczo, to są luki ze składnikami koniecznymi do ugotowania pierwszej tutejszej potrawy oraz piękno gór Piryn. Ajde. Czas pokazać, co miałem w lukach. No więc przede wszystkim miałem czuszkę, czyli genialną bułgarską paprykę, mającą pod sobą chyba wszystkie papryki w świecie. Oprócz tego miałem wspaniałe słońcem pachnące tutejsze pomidory. Miałem jajka w stanie nienaruszonym. Osiołek niezwykle delikatnie i z wielką wprawą przeniósł je przez pół Pirynu. Miałem sirenię, czyli rodzaj twarogu z krowiego mleka. I drodzy Państwo, to razem z cebulą, olejem słonecznikowym będzie służyło do zrobienia dania, które zwie się po tutejszemu miszmasz. Jest to rodzaj treściwej jajecznicy z jarzynowym wkładem. Zaczynam od obrania i posiekania cebuli. Proszę Państwa, na patelnię wlewam olej słonecznikowy. Mogą Państwo, zwłaszcza ci, którzy nie lubią oleju w jajkach, zrobić to na maśle, ale tutaj tradycyjnie robi się to na oleju, bo najpierw trzeba zeszklić jarzyny. Zaczynam od cebuli, ona na patelni będzie się szkliła, a ja natychmiast przygotowuję czuszki. Trzeba je najpierw obrać z pestek, o właśnie tak, i pokroić w takie paseczki.
Proszę spojrzeć. Do lekko zeszklonej cebuli dorzucam teraz trzy czuszki. Oczywiście to nie są ostre papryki. W języku polskim wzięliśmy nazwę bułgarską czuszka, ale nazywamy w ten sposób tylko małe ostre papryczki. Tymczasem w Bułgarii normalna papryka to jest czuszka, a ostra papryczka, taka jak u nas czuszka, to jest liuta czuszka. Pamiętajcie Państwo o tym, to bardzo ważne leksykalne rozróżnienie. Zatem teraz mamy czuszkę i łuk, czyli cebulę razem na patelni. One się duszą, a ja mogę przygotować pomidory. Jeśli Państwo to będziecie robić w domu, to możecie oczywiście sparzyć pomidory we wrzątku i obrać je ze skóry, ale tutaj w tych górskich warunkach myślę, że wybaczycie mi Państwo, jeśli nieco pomidorowej skórki będzie w potrawie się plątać. W każdym razie trzeba wyciąć ten stwardniały kawałek pomidora, pokroić je w kawałki, byle jakie, dorzucić na patelnię. One się zaraz pod wpływem ciepła rozpadną i stworzą jednolitą, prawie jednolitą jarzynową masę. Proszę Państwa, to się dusi, a ja muszę zająć się sirenie. To tylko z pozoru jest taki sam twaróg jak u nas. Z pozoru, bowiem w Bułgarii żyje specjalna bakteria, zresztą zwana bułgarską, która nadaje tutejszemu kwaśnemu mleku oraz twarogom niepowtarzalny smak. Bardzo przyjemny, twardy ser. Znają Państwo pewnie grecką fetę, chociaż proszę mi wierzyć, to jest znacznie lepsze niż feta. Kwestia marketingu. Feta jest w każdym polskim supermarkecie, sirenie nie, ale myślę, że winno tam trafić. Zatem teraz kroję ten ser w kostkę i będę go mieszał razem z masą jajeczną. Słyszą Państwo, jak on ładnie skrzypi. Zresztą nie mogę sobie odmówić tego. Wspaniały, wspaniały ser. Pokrojone w kosteczkę sirenie przerzucam teraz do miski. To sirenie jest dość twarde. Ono chwilę stało i dojrzewało. Jeśli mają Państwo miększą wersję, to można po prostu ją zetrzeć na tarce. Równie będzie w porządku. Ale ja mam kosteczkę i teraz do tego będę po prostu wbijał jajka. Świeżutkie, wiejskie jajka. Na patelni mam już coś w rodzaju gęstego jarzynowego sosu. Zatem, proszę Państwa, należy teraz tylko szybko rozbić jajka, tak by stworzyły razem z sirenie masę jajeczną, doprawić je solą. Z solą trzeba uważać, ponieważ ser jest w sposób przyrodzony słony. Doprawić to koniecznie świeżo zmielonym czarnym pieprzem i teraz całość można wylewać na patelnię. Po prostu tak jak zwykłą jajecznicę, mieszając i czekać, aż się zetnie, lecz ściąć się winna nie zanadto. Przynajmniej ja nie lubię za bardzo ściętej masy jajecznej. Mieszamy i za dwie trzy minuty miszmasz będzie gotów. Proszę Państwa, miszmasz gotowy. Tego się raczej tutaj nie jada na śniadanie, ponieważ śniadania, jak to na południu, są dość skromne, ale posiłek południowy dla kogoś, kto tak jak ja zszedł z gór, idealny zapach papryki i pomidorów aż ciągnie się po całej połoninie. Drodzy Państwo, oto miszmasz, a dookoła mnie bułgarska Macedonia. Gdy schodzi się tą właśnie drogą z masywu Pirynu, pierwsza wioska, jaką napotykamy, to Lubowiszte. Tutaj są bardzo przyjemne miejsca do spania, ale ja idę dalej, idę jeszcze w dół, bo przed nami dzisiaj, drodzy Państwo, słynne winem starożytne miasto Melnik oraz Rożeński Monastyr. Rożeński Monastyr to cel pielgrzymek zarówno Bułgarów, jak i Macedończyków. Sam klasztor wzniesiono w roku tysiąc dwieście siedemnastym, a część stojących do dzisiaj zabudowań pochodzi z wieku szesnastego. Drodzy Państwo, już za chwilę z widokiem na klasztor przygotuję coś niezwykle charakterystycznego dla monastyrskiej kuchni. Kuchnie klasztorne bardzo często niezwykle pilnie strzegą swoich tajemnic i sekretów, ale nie w Bułgarii, proszę Państwa. W Bułgarii istnieje specjalna szkoła gotowania z monastyrów się wiodąca. Bardzo często pielgrzymi przybywający do takich miejsc jedzą zupy, zupy, które gotują mnisi. Również Bułgarzy gotują sobie w domu takie rzeczy. To będzie, drodzy Państwo, monasterska bob czorba, czyli zupa klasztorna z fasoli. Bob to po bułgarsku nie bób, a fasola, więc też fasolę mam w garnku. To jest biała fasola, która przez noc była moczona, o średniej wielkości biała fasola. Następnie wstępnie zagotowana z wodą. Ta pierwsza woda została odlana. Teraz zalałem ją wodą świeżą i dodałem nieco pasty pomidorowej. To jest wszystko na bardzo małym ogniu, ponieważ ten gliniany bułgarski garnek jest nowy i żeby nie pękł, trzeba go na początku na bardzo małym ogniu trzymać. Ale wszystko się zrobi tak jak trzeba, ponieważ to już za chwilę zacznie się gotować, a ja muszę w międzyczasie pokroić seler oraz marchewki. Korzeniowy seler, marchewka to najpierw musi się znaleźć w garnku razem z fasolą.
Marchewka i seler do garnka. Kiedy zmiękną, zupa będzie się już prawdopodobnie nadawała do jedzenia. Ta fasola jest na wpół miękka. Myślę, że około dziesięć do piętnastu minut zostało całości do ugotowania się, ale w związku z tym muszę jak najspieszniej dodać do środka takie oto małe cebulki, dymki obrane ze skórki, kilkanaście, im więcej w zasadzie tym lepiej, koniecznie w całości, nie posiekane. To stanowi o uroku tej zupy. Wiele bułgarskich przepisów właśnie tak każe wrzucać malutkie cebulki do środka. Proszę Państwa, zatem to przykrywam, to niech się gotuje, a ja zajmę się siekaniem dwóch rodzajów natek. To jest natka pietruszki, a to jest natka selera, selera korzeniowego. Tę dodam prędzej, bo ona ma takie grubsze końce i chodzi o to, żeby była absolutnie miękka. W każdym razie za pięć minut znajdzie się jedna, a na samym końcu druga w środku. Razem z selerową nacią w garnku znajdzie się luta czuszka. Proszę Państwa, wrzucam ją teraz, a nie na samym początku, bo chodzi o to, żeby ona nie rozpadła się kompletnie w zupie. Wtedy rzecz byłaby piekielnie ostra. Tak zostanie w całości, będzie można sobie ją wygnieść i dozować miarę ostrości. Luta czuszka wędruje do środka. Et voilà. Proszę Państwa, to jest postna wersja monastyrskiej bob czorba, ale mogą też Państwo, robiąc sobie to w domu, dodać tutaj nieco kiełbasy. W Bułgarii dodaje się do tego kiełbasy, kiełbasy zwanej nadenica, a najlepszą nadenicę robi się właśnie w bułgarskiej Macedonii, więc mamy kolejny macedoński ślad. Natomiast trzymajmy się tym razem w wersji postnej, w wersji klasztornej. Drodzy Państwo, teraz czas, by do środka wetrzeć na tarce, tak jak się to zwykło w tych stronach robić, kilka dojrzałych pomidorów. W ten sposób skórka zostanie na zewnątrz, a do środka trafi tylko pomidorowa pulpa. To jest, proszę Państwa, naprawdę bardzo dobry sposób. Praktykuje się to nie tylko w Bułgarii, również w Grecji, również w Turcji, również w Hiszpanii. Dojrzałe pomidory wystarczy li tylko zetrzeć, nie trzeba ich obierać wcześniej ze skórki. Zresztą już parę razy coś takiego pokazywałem. U nas to nie wiadomo dlaczego rzecz prawie w ogóle nie stosowana. Drodzy Państwo, pomidory w środku, a teraz mam tutaj zioła, coś, co przesądza o wyjątkowym smaku bułgarskiej kuchni. To jest odmiana mięty zwana dżodżen. To jest zwykła mięta, a to jest czubryca, czyli cząber. Coś, co pewnie ci z Państwa, którzy byli na wakacjach w Bułgarii, przywozili sobie do domu. I teraz trochę każdego z tych ziół musi się w środku znaleźć. Trzeba je przed wrzuceniem nieco dłońmi rozetrzeć, żeby one dobrze swój aromat wydobyły. O, właśnie tak. Suszone, ale w pękach zbierane tutaj na tych okolicznych wspaniałych łąkach.
Na samym końcu, proszę Państwa, dużo natki pietruszki. I pozostaje mi już tylko doprawić zupę solą oraz świeżo zmielonym pieprzem. Sól jest również świeżo zmielona. Morska sól, również w Bułgarii, w okolicach Burgas takową się produkuje. Pieprzu nie za dużo. Pamiętajcie Państwo o ostrości płynącej z lutej czuszki. I teraz już wszystko wystarczy wymieszać, drodzy Państwo, i nałożyć. A żeby to wyglądało tak, jak wyglądać powinno, nałożyć to najlepiej do właśnie takiej glinianej miseczki. Dużo jarzyn, ich proporcje są w zasadzie dowolne. Im więcej, tym lepiej. Ważne są te małe cebulki oraz zioła. No i oczywiście fasola, ponieważ jest to bob czorba. Drodzy Państwo, i tym sposobem to, co mam w miseczce, pachnie identycznie jak ta łąka. To jest po prostu zapach bułgarskiej kuchni, zapach Macedonii. Gdy przekraczamy formację piaskowca, znak to nieomylny, że zbliżamy się do Melnika. Miasteczko leży w kotlinie, wśród tych niezwykłych gór, które za rok mogą wyglądać zupełnie inaczej, bo każdy deszcz zmienia ich formę. A oto miejsce słynące z uprawy winorośli i wyrobu niezwykłego czerwonego wina już od czasów starożytnych. Dziś może trudno w to uwierzyć, ale jeszcze na początku dziewiętnastego wieku w Melniku mieszkało około dwudziestu pięciu tysięcy mieszkańców. Jednak wojny bałkańskie, emigracje i przesiedlenia ludności spowodowały upadek miejsca, które kiedyś czerpało bogactwo z położenia na skrzyżowaniu ważnych handlowych szlaków. Dziś mieszka tutaj na stałe około dwieście pięćdziesiąt osób. Jest to najmniejsze miasto w całej Bułgarii. Typowym dla okolic daniem jest macedońska potrawa pod nazwą czomlek. Ma ona kilka wersji. Ważne jest, by gotować ją właśnie w tym oto ceramicznym naczyniu. Ja zrobię czomlek wegetariański. Drodzy Państwo, bułgarska kuchnia słynie z doskonałych jarzyn. Im Bułgarzy, między innymi im Bułgarzy zawdzięczają długowieczność, zatem czomlek bezmięsny. Od czego zaczynam? Zaczynam mianowicie od tego, że tutaj w tym naczyniu mam lekko rozgrzany słonecznikowy olej i teraz na ten olej wrzucam dość drobno, choć nie przesadnie drobno posiekaną cebulę i ona winna się tylko nieco zeszklić. Lekko całość będę mieszał, cebula się szkli, a ja teraz będę żmudnie siekał tę wielką ilość czosnku. Cała duża główka wspaniałego czosnku bardzo dokładnie winien być posiekany.
Proszę Państwa, ten czosnek jest naprawdę niezwykle aromatyczny i znacznie mniej piekący i ostry niż nasz. Zawsze to powtarzam, im dalej na południe, tym można więcej czosnku do dań dodawać. Więc od razu wsypuję posiekaną całą główkę do środka. Przemieszajmy to leciutko. Tak jest, cebula się już e, e, trochę zeszkliła. I proszę Państwa, te oto małe cebulki w całości, tylko obrane ze skórki, znajdą się w garnku. I teraz muszę podlać to wodą. Dlatego też tutaj mam wodę, która wcześniej była zagotowana. Wlewam ją stopniowo. Chodzi o różnicę nagłą temperatur pomiędzy ceramicznym naczyniem a gorącą wodą. Lekko je hartuję. Już można wlać całość. Drodzy Państwo, i teraz kolejne składniki. Najpierw pomidory, więc tradycyjnie na pół, tarka i do środka. Gdy ostatni starty pomidor znajdzie się w naczyniu, ważne jest, żeby to były naprawdę ze słońca pomidory, dodaję kolejne składniki. A więc dwa listki laurowe, luta czuszka, ta jest bardzo luta, a ta jest tylko trochę luta, więc dwie czuszki. E, oczywiście, proszę Państwa, wino. No i czerwone wino właśnie z Melnika. Tym winem zachwycał się już Winston Churchill. On zachwycał się co prawda wieloma alkoholami, ale wyłącznie dobrymi, więc na jego opinii, myślę, mogą Państwo polegać. Do tego jeszcze dodam trochę czerwonej papryki słodkiej w proszku, nieco znanej już Państwu czubrycy. I teraz rzecz całą posolę, przemieszam, przykryję i będę gotował, aż cebulki nie staną się miękkie. Proszę Państwa, na arenie pojawiła się nowa, mała patelenka. Na niej to rozgrzewam olej i teraz będę robił zasmażkę. Tak jest, ją się tutaj robi na oleju słonecznikowym, więc wsypuję mąkę i stawiam z powrotem na ogniu, rozprowadzając wszystkie grudy. Z tego powstanie zasmażka, którą za chwilę będę rozrabiał wodą.
Zasmażka nie ma ani jednego cienia grudki, nie powinna być zbyt złota, więc teraz już przekładam całość na deskę i muszę tutaj wlać nieco zimnej wody, żeby osiągnęła ona postać płynną. Pamiętają Państwo, jeśli zasmażka jest gorąca, to woda zimna, ewentualnie zimna zasmażka i gorąca woda. Wtedy nie będziemy mieli w całości grud. Zasmażka jest już płynna, więc wlewam ją stopniowo, mieszając cały czas tym, co mam w garnku. O, właśnie tak. I proszę Państwa, jeśli to się teraz zagotuje, to z pewnością zgęstnieje. A zagotuje się już za chwileczkę. Jeszcze muszę całość tylko doprawić solą oraz świeżo mielonym pieprzem. Proszę Państwa, tak właśnie wygląda najprawdziwszy macedoński czomlek. Czomlek i mełmyk. Okazji do próbowania wina oczywiście tutaj nie brakuje. Mnóstwo mechan, czyli stylowych karczm. Jestem na tarasie jednej z nich, Despot Sław. Drodzy Państwo, tutaj pokażę, czym miejscowi leczą syndrom dnia poprzedniego. To jest rodzaj zupy z flaczków. Nazywa się to szkembe czorba. W tym garnku mam już flaczki. Zaraz pokażę Państwu. O! Te flaczki są już pokrojone, miękkie. Wcześniej przygotowuje się je tak samo jak nasze flaki, czyli należy je obgotować w kilku wodach, wody wylać, następnie gotować w bulionie do miękkości. Najlepiej, gdyby to były flaki jagnięce, mogą też to być flaczki cielęce. Kiedy flaczki są miękkie, trzeba zrobić rzeczy następujące, bardzo proste. Otóż tutaj mam wspaniałe miejscowe kisieło mliako, czyli bułgarski, niezwykle pyszny jogurt. I teraz będę go dodawał. Najpierw rozmieszam dokładnie, żeby woda, która mogła na wierzchu się utworzyć, razem z całością się połączyła, żeby to nabrało takiej kremowej, welurowej konsystencji. I teraz, drodzy Państwo, po prostu będę, mieszając cały czas, to kisieło mliako do środka wlewał. W naszych warunkach mogą Państwo użyć jogurtu. No, dobrze by było, gdyby to był porządny jogurt, nie taki z mleka w proszku, ale pojawiły się już greckie jogurty, bardzo podobne do bułgarskich. Być może i wkrótce bułgarskie do nas zawitają. Drodzy Państwo, zatem cały czas mieszając, wlałem kisieło mliako do środka. Trzeba to teraz doprawić do smaku nieco solą, soli niedużo, trochę pieprzu, soli niedużo, bo przecież bulion miał w sobie sól. Proszę Państwa, konieczna jest druga patelenka, ponieważ na niej teraz muszę rozgrzać masło i w tym będzie lekko podsmażana papryka.
Ta szkembe czorba wywodzi się z kuchni tureckiej. To się w Turcji nazywa iszkembe i jest tam ortodoksyjnie robione wyłącznie z flaczków jagnięcych bądź też baranich. W tej miseczce mam zwykłą, słodką paprykę w proszku, której dodaję mniej więcej łyżeczkę i natychmiast w maśle muszę ją rozpuścić. Ta masa już jest bardzo ładna i czerwona, ale jeszcze dodam czegoś dla smaku, mianowicie kruszonej, średnio ostrej papryczki wcześniej suszonej, piper po bułgarsku, biber, kirmizi biber po turecku. I natychmiast pod tym gaszę ogień, żeby papryka się nie przypaliła, nie skarmelizowała, wtedy zgorzknieje i będzie niedobra. To już wystarczy li tylko przemieszać i proszę Państwa, teraz należy zrobić tak. Teraz należy do miseczki albo talerza nalać sobie szkembe czorba. To jest znacznie rzadsza rzecz niż nasze flaczki. To ma konsystencję zupną, ale nieco gęstego z dna sobie dobiorę. No i rzecz byłaby boleśnie, boleśnie niepełna bez dodatków. Pierwszy już Państwo znają. Masło oraz e, papryki słodka oraz lekko ostra. No i proszę Państwa, tego w zasadzie nie je się bez otóż zawartości tego naczynka. To jest ocet i czosnek. Do octu, białego octu winnego ściera się bądź dodaje nieco posiekanego czosnku i każdy do smaku rzecz sobie doprawia. Ponieważ mój smak dzisiaj bardzo łaknie czosnku, więc dodaję tego sporo. I proszę Państwa, najpierw to, a potem koniecznie to szkembe, czorba, najprawdziwsza bułgarska potrawa. W dwadzieścia kilka minut można ledwie musnąć tak wspaniały i obfity temat, jakim jest bułgarska Macedonia. Ja jestem w tej chwili na przełęczy Predeła, oddzielającej od siebie dwa pasma górskie, mianowicie Piryn oraz Riłę. Stąd widać również Rodopy. Drodzy Państwo, to jest po prostu ocean informacji, skarbnica kultury ludowej i wspaniałych potraw. Będę odchodził w stronę Riły. To już nie jest bułgarska Macedonia, ale w dalszym ciągu Bułgaria. Tak samo piękna jak to, co chciałem w dzisiejszym odcinku pokazać. Więc drodzy Państwo, jeśli chcecie wiedzieć więcej, zwiedzajcie Bułgarię na swój własny rachunek. Kłaniam się nisko. Do widzenia.